Nowy prezydent, nowy plan podatkowy. Słuchajcie tego. Prezydent Karol Nawrocki zapowiada podatkową rewolucję. Po pierwsze, V A T idzie w dół z dwudziestu trzech do dwudziestu dwóch procent. Po drugie, zerowy P I T dla rodzin z co najmniej dwójką dzieci, do stu czterdziestu tysięcy złotych rocznie. Do tego sześćdziesiąt tysięcy jako nowa kwota wolna od podatku i drugi próg podatkowy dopiero od stu czterdziestu tysięcy. A to nie koniec, bo ma zniknąć jeszcze podatek Belki, a dziedziczenie w rodzinie ma odbywać się bez podatku. Planowane jest też uproszczenie podatków dla firm, czyli jeden przelew. P I T, ZUS i składka zdrowotna rozliczone razem. Prezydent mówi jasno, żadnego podnoszenia podatków dla obywateli. Brzmi dobrze, ale z drugiej strony oznacza to miliardowe straty dla budżetu państwa. Dlatego musimy zaczekać, co w tej sprawie będzie miał do powiedzenia parlament. Ale w międzyczasie chętnie dowiemy się, co wy uważacie na ten temat. Dajcie nam znać w komentarzach. A żeby być na bieżąco z podobnymi zmianami, obserwuj K P G.